Figlarne kalosze Tosi. Mamusiu, kiedy przestanie padać? Tosia siedziała z nosem przy oknie i wypatrywała, kiedy znowu schowają się chmury, a wyjdzie słońce. Ach, chyba musimy troszkę poczekać, córeczko. Ale mam pewien pomysł, zaproponowała mama. Jak będzie dalej padać, ale już tak całkiem malutko, to możemy wyjść tutaj koło domku i zobaczyć, może deszcz sprawił, że urosły kwiaty albo podniósł się strumyk? Ale zmokniemy, powiedziała Tosia. Dlatego potrzebna nam pelerynka i kalosze. Pamiętasz? Dostałaś takie ładne różowe od babci Krysi w zeszłym roku, przypomniała mama. Tosia zerwała się z miejsca i pobiegła ich poszukać. Otworzyła szafkę z bucikami, powyciągała wszystkie, jakie tam były, ale kaloszy nie znalazła. Hmm, gdzie one mogą być, pomyślała. Została jeszcze tylko jedna szufladka na samym dole. Odsunęła ją szybciutko i ujrzała swoje piękne różowe kaloszki. Na jej twarzy pojawił się uśmiech. Kalosze były różowe, pełne małych niebieskich parasoleczek. Założyła je na nogi i pobiegła do mamy. Możemy już iść? Zapytała. Dobrze, zaraz zobaczymy, chyba już troszkę mniej pada, odpowiedziała mama. Mamusia wzięła swoją pelerynkę, parasol i obie poszły na dwór. Deszcz stworzył już ogromne kałuże, które wyglądały jak małe jeziorka na ulicach i chodnikach. Nagle Tosia poczuła, że kaloszki, które miała na sobie, ciągną ją do wielkiej kałuży opodal. Zanim się obejrzała, stała już po kostki w wodzie, a jej kalosze podskakiwały wesoło. Tańczyły tak w deszczu, nie zwracając na nic uwagi. Tosia też miała z tego frajdę. Woda pluskała do góry, spływała po bucikach i wędrowała z powrotem do kałuży. Deszczowy taniec trwał dłuższą chwilę, po czym buciki przestały podskakiwać. Mama, widząc dobrą zabawę córeczki, nie przerywała jej deszczowego tańca. Kiedy zobaczyła, że Tosia przystanęła na chwilę, powiedziała: Chodź, córciu, może zobaczymy, czy urosły kwiaty przy naszym domku? Poszły więc obie do przydomowego ogródka. Deszczyk zrobił tam również wielką kałużę między grządkami posianych tulipanów i różyczek. I znowu to samo, kalosze Tosi zaczęły znów podskakiwać i ciągnąć ją w stronę wielkiej kałuży. Zanim mama Tosi się obejrzała, dziewczynka skakała do góry, przeskakiwała z nóżki na nóżkę, obracała się to w prawo, to w lewo, a woda z kałuży wirowała w powietrzu, zataczając strumienie i kółeczka na ziemi. Cóż to była za zabawa! Figlarne kaloszki miały tyle siły, żeby skakać, podskakiwać, kręcić się i tupać nóżkami, że sama Tosia nie rozumiała, jak to się dzieje. Ta zabawa jednak bardzo jej się podobała.
Miała pelerynkę z kapturem, kaloszki nie przemokły, nie miała mokrych nóżek, bo nie przepuściły one ani kropelki wody. Po prostu bardzo długo już siedziały w szufladzie, nieużywane, jakby zapomniane i cały rok czekały, aż Tosia je wyjmie. Deszczyk powolutku przestawał padać. Wychodziło słoneczko, a kalosze Tosi przestały tańczyć w kałuży. Mamo, zobacz, jak urosły nasze różyczki, zauważyła Tosia. Widzę, córciu, powiedziała mama. Deszczyk jest nam bardzo potrzebny. Słońce też, prawda, mamo? Zapytała Tosia. Tak, słoneczko i deszcz sprawiają, że wszystko rośnie. Owoce, warzywa, kwiaty, wymieniała mama. No i można się pobawić w kałużach, zaśmiała się Tosia. Ale trzeba mieć pelerynkę i takie kaloszki jak ty, potwierdziła mama. Dobrze, wracajmy do domu, kochanie, bo już pora obiadu, zadecydowała mama. Tosia z mamą ruszyły w stronę domku, a kaloszki dziewczynki, grzecznie wsadzone na jej nóżki, nie figlowały już jak wcześniej. Ciekawe tylko były, kiedy czeka ich znowu tak udana zabawa.